Za księdza Jacka Bałębę, księdza Dariusza Kowalczyka, księdza Włodzimierza Małotę, łaskę odzyskania zdrowia, a księdza Rafała Trytka, księdza Eugena Ryzlika i każdego z kapłanów, który stoi przy ortodoksji katolickiej kultu doktryny moralności. Maryjo, Matko Kapłanów.
Módl się za nami.
Za hierarchów księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengę, arcybiskupa Vigano, biskupa Williamsona, biskupów Stobnickiego, Sanborna, Piwarunasa, biskupa Stricklanda i każdego z hierarchów, który stoi przy ortodoksji katolickiej kultu doktryny moralności, albo szczerze przed Bogiem Kościołem chce do nich przyjść czy wrócić. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zastępcę heretyka uzurpatora Bergoglio, zdążył się przed śmiercią nawrócić, nie potępił swojej duszy. Za moich braci Salezjanów, posłusznych herezji i heretykom, by jak najszybciej wrócili do kultu, który składał nasz ojciec, założyciel Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim i wiary, którą wyznawał, świętej katolickiej wiary. Odrzucili wszelkie soborowe i posoborowe brednie, gusła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O nawrócenie Polaków do wiary naszych przodków, świętej katolickiej wiary. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O katolickie państwo narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O nawrócenie Żydów, Mahometan i tych, którzy imię Jezusowe odrzucili, czy go nie poznali, do Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich naszych dobroczyńców, dobroczyńców tego miejsca i nas, tego miejsca, w którym składam Najświętszą Ofiarę Mszy Świętej w rycie rzymskim, domowej kaplicy, domu Pana Ministranta, we wszystkim tym, którzy wsparli kapłana, dom przez jakikolwiek dar duchowy i materialny. Pan Bóg błogosławi, wynagradzał przede wszystkim wiernym, którzy przychodzą tu modlić się, słuchać nabożnie mszy świętej. Jak często mogą, są. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych, co w bliskości śmierci, za panią Elżbietę, mamę chrzestną pana Jakuba, moją mamę i teściową pana Janusza, za osoby w podeszłym wieku i bliskiej śmierci, o których Bóg wie, że takie są, o przygotowanie ich i naszych dusz doń Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za podróżujących, cierpiących, konających, będących w jakiejkolwiek potrzebie duszy i ciała, o stosowną, konieczną pomoc od Boga i od ludzi.
Konieczną, potrzebną dzisiejszego dnia Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Najświętsze Serce Jezusowe,
Zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Maryi, Maria Auxilium Christianorum, Mario Pogromicielko wszelkich herezji, święci papieże, Piusie V, Piusie X,
Módl się za nami. Ora pro nobis. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
wszyscy święci, święte Boże,
Módlcie się za nami.
abyśmy mogli szczęśliwie odbyć modlitwę przy grobach zmarłych, którzy towarzyszyli z nami, byli z nami w zmaganiu o przywróceniu w obronie świętej ofiary mszy świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wrońska 9, a przez to by przyczynić się przywrócenia świętej ofiary mszy świętej do każdego katolickiego kościoła, budowanego i konsekrowanego dla składania w nich Najświętszej Ofiary Mszy Świętej w rycie rzymskim, a nie posoborowych uczt naszego miasta Poznania, Polski, Europy i świata. Byśmy tę modlitwę mogli odbyć przy grobach drogich nam zmarłych, z możliwym licznym udziałem wiernych, a jeśli nie fizycznie obecnym, to zjednoczonych z naszą modlitwą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie.
Zawsze i wszędzie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Proszę wejść, coś zjeść, wypić i komu w drogę temu ruszać.